Wydawałoby się, że przynajmniej alternatywna scena powinna tę wiedzę rozpowszechniać. Ale uwaga, tutaj tkwi pułapka. Tak zwana alternatywna medycyna, powołując się na germańską, rozpowszechnia przekłamaną lub całkowicie zmienioną jej formę, w ogóle nie przypominającą oryginału. Jedna z uczestniczek naszego programu wyraziła to w ten sposób. Wszystkie kursy totalnej biologii, psychobiologii, niby oparte na wiedzy doktora Hamera, są tak bardzo daleko od niej i jest tyle uproszczeń i tyle przekłamań, straszne. Wiem to, bo kiedy pani nie znałam, próbowałam poznać doktora Hamera przez kurs totalnej biologii. To powinno być karalne, na serio. A może o to chodzi, by zniekształcić odkrycie doktora Hamera? Smutek. A co widziałam na totalnej biologii? 99% to byli ludzie zajmujący się medycyną niekonwencjonalną. Od razu stawiali diagnozę i próbowali leczyć. No i oczywiście zarabiać. Często wizja szybkiego zarobku jest niebezpieczna, ale to już też kwestia świadomości każdego z nas. Koniec cytatu. Tak, dokładnie o to chodzi. Chodzi o to, żeby odkryta przez doktora Hamera systematyka straciła swoją spójność. Wówczas wiedza ta staje się bezwartościowa. Totalna biologia to tylko jeden z olbrzymiej ilości przykładów przekłamywań germańskiej wiedzy. Człowiek, który fragmentarycznie bądź błędnie przyswoił germańską przez te fałszujące je kanały, nie jest w stanie bez ryzyka wyrządzania sobie nieodwracalnej szkody korzystać samodzielnie z tej wiedzy. Taki człowiek potrzebuje tak zwanego terapeuty. W obecnej chwili każdy może uczyć się germańskiej tylko dla siebie. Tyle tylko możemy w tej chwili zrobić. Ale cała trudność tkwi w tym, że pierwsze zetknięcie z nią następuje zwykle dopiero w powiązaniu z diagnozą o ciężkiej chorobie. Taki spanikowany domniemanym brakiem czasu, przerażony groźnie brzmiącą diagnozą delikwent, bo mu wmówiono i dalej mu się wmawia, że musi natychmiast zacząć tak zwane leczenie, już nie jest w stanie spokojnie i racjonalnie myśleć. Podobnie jak tonący nie może zacząć nauki pływania, tak samo spanikowany delikwent nie jest w stanie zacząć uczyć się germańskiej w momencie zagrożenia domniemaną groźną chorobą.
Wystraszony ufa naturalnie też zapewnieniom rzekomego specjalisty germańskiej. A w przypadku delikwenta, który ma już za sobą wiele terapii medycznych, z których albo zrezygnował z powodu braku sukcesów, albo medycyna zakończyła swoje działania, bo jest zdania, że nie może już niczego zrobić, to w ogóle nie może być mowy o postępowaniu zgodnym z tą wiedzą. Germańską nie da się naprawiać szkód wyrządzonych przez medycynę szkolną. Jaką sensowną rolę miałby tutaj odegrać rzekomy terapeuta germański? To absurd. W tym miejscu muszę podkreślić, że większość tych samozwańczych, rzekomych terapeutów germańskiej nie ma żadnego przygotowania medycznego i żadnego doświadczenia klinicznego. Kolejny dylemat, z jakim mamy do czynienia w powiązaniu z rzekomą terapią według germańskiej, to fakt, że delikwent, który trafia do rzekomego terapeuty germańskiej, zwykle nie ma w ogóle pojęcia o tej wiedzy. Nawet jeżeli przyjmiemy, że rzekomy terapeuta germański prowadzi prawidłowo rozmowę, to nie otrzyma od delikwenta żadnych wiarygodnych informacji, ponieważ nomenklatura germańskiej jest delikwentowi całkowicie nieznana. A więc delikwent i terapeuta, tak zwany terapeuta, posługują się zupełnie różnymi językami. A więc porozumienie jest siłą rzeczy niemożliwe. A rozmowa jest podstawowym instrumentem, którym posługujemy się w germańskiej. Ona musi być przeprowadzona rzetelnie. I ponieważ do tego wszystkiego zakres teoretycznej i praktycznej wiedzy germańskiej, tak zwanego specjalisty germańskiej, jest niewystarczający i to mogę z pewnością twierdzić, jego interpretacja objawów jest bardzo często błędna. I takich przykładów znam wiele. Błędna analiza w germańskiej prowadzi do tragedii. Działania tych rzekomych terapeutów germańskiej stanowią zagrożenie nie tylko dla delikwenta, one zagrażają również wiedzy germańskiej. Przypominam z naciskiem, że dr Hamer osobiście ostrzegał przed tymi ludźmi. Moja ostra krytyka dotyczy rzekomego specjalisty germańskiej, który zapewnia, że był szkolony przez doktora Hamera. Te zapewnienia są oszustwem. Dr Hamer nigdy nikogo nie szkolił. 25 lat osobiście towarzyszyłam doktorowi, także wiem, że tego nie robił. Dr Hamer wpisywał czasami na moją prośbę różnym ludziom dedykację do książek, ale to było już wszystko. Już sam fakt, że ktoś oferuje terapię rzekomo według germańskiej, nazywając siebie jej specjalistą, dyskwalifikuje go jako znawcę tej wiedzy. Kto sprawdził słuszność odkrytego przez doktora Hamera systemu na sobie samym, wie, że bez posiadania kompletnej wiedzy germańskiej świadome postępowanie według niej jest niemożliwe.
Germańska nie jest ani tabletką, ani pogotowiem ratunkowym. Nadzieje na szybką pomoc przy pomocy tak zwanego terapeuty germańskiej są złudne. I takie obietnice są oszustwem. Rzekoma terapia człowieka, który tej wiedzy nie posiada, kończy się zwykle fiaskiem. Na sensowny, biologiczny, specjalny program natury, który biegnie u delikwenta, terapeuta nie ma żadnego wpływu. Pomijając już fakt, że redukowanie germańskiej wyłącznie do rzekomej pomocy w chorobie oznacza pozbawienie jej innych, ważkich aspektów, o których jeszcze wspomnę. Obecnie tylko krytyczna, otwarta, dociekliwa osoba, używająca własnego umysłu bez zewnętrznego przewodnictwa jest w stanie mentalnie dotrzeć do germańskiej. Ale żeby mogła świadomie i swobodnie posługiwać się tą wiedzą, to jest jeszcze za mało. To osoba empatyczna, kierująca się zdrowym rozsądkiem, posiadająca umiejętność rejestrowania własnych odczuć oraz reagująca intuicyjnie na bodźce z zewnątrz, z którymi jest konfrontowana. Tacy ludzie stają się perfekcjonistami w świadomym wykorzystywaniu tej wiedzy. Oni nie potrzebują żadnego terapeuty. Najwyżej korzystają ze wsparcia społeczności germańskiej, którą często jest własna rodzina. Niekiedy może w 5% wszystkich przypadków, czyli SBS-ów, ingerencja czysto kliniczna byłaby potrzebna, ale jeżeli ktoś zweryfikował słuszność wiedzy germańskiej na sobie i żyje nią na co dzień, to zaakceptuje taką ingerencję tylko wówczas, jeżeli będzie ona zgodna z odkrytymi przez doktora prawami natury. Niestety, dzisiaj takowej ingerencji klinicznej nikt nie otrzyma. Nawet gdyby jakiś lekarz, który znałby dobrze germańską, chciałby interweniować, nie może tego zrobić. Kliniki na całym świecie muszą przestrzegać stojące w sprzeczności z prawami natury procedury ustalone przez Światową Organizację Zdrowia. Żaden medyk nie odważy się odstąpić od tych procedur, bo to byłoby równoznaczne z utratą prawa do wykonywania zawodu i innymi represjami. Dlatego na taką pomoc dzisiaj nie możemy w ogóle liczyć. A więc nie pozostaje nam nic innego, jak rzetelnie poznać tę wiedzę, bo w chwili obecnej jesteśmy zdani wyłącznie na siebie. Sami musimy wiedzieć, jak postępować, gdy zostaniemy skonfrontowani z jakimś SBS-em.
Biorąc pod uwagę dotychczas powiedziane, może będzie Ci łatwiej zrozumieć, dlaczego tylko nieliczni są w stanie dotrzeć do tego największego daru, jaki ludzkość kiedykolwiek otrzymała. W chwili obecnej germańska wiedza w jej oryginalnej, kompleksowej i kompletnej postaci jest dostępna tylko zaangażowanemu w proces systematycznego i dogłębnego samokształcenia człowiekowi, który z własnej, nieprzymuszonej woli żyje i weryfikuje ją na co dzień. Autodydaktyczne studia germańskiej są możliwe w ramach obszernego programu kształcenia, który prowadzę od lat w Polsce. Program ten ma na celu nabycie umiejętności samodzielnego, prawidłowego wykorzystywania tej wiedzy dla siebie samego. Jednym z elementów tego kilkuletniego kompleksowego procesu samokształcenia jest również zdobycie bardzo ważnej umiejętności, a mianowicie umiejętności interpretowania tomografii komputerowych mózgu w oparciu o system doktora Hamera. Każdy absolwent po zakończeniu całego programu kształcenia orientuje się w tym również, ale żeby nabyć w tym wprawę, musi po zakończeniu programu w ramach stałych spotkań online systematycznie tę umiejętność ćwiczyć. Osoba, która rzetelnie poznała tę wiedzę, sprawdziła jej słuszność na sobie i żyje nią na co dzień, rozpoznała również, że odkrycie doktora Hamera posiada potencjał, który uwalnia go nie tylko od tak zwanego terapeuty. Wiedza ta prowadzi do globalnego wyzwolenia społeczeństw z rozpanoszonego na całym świecie mentalnego i rzeczywistego zniewolenia. Z biegiem codziennego jej doświadczania następują ważkie przemiany wewnętrzne, przypominające proces przebudzania i uwalniania się od przymusów nałożonych przez globalny predyktor. Droga z germańską umożliwi kiedyś zaistnienie wolnej od manipulacji i strachu społeczności. Społeczności, w której ludzie i zwierzęta będą żyć w harmonii z własną biologią, zgodnie z własnym kodem zachowania. Jak na razie życie zgodne z germańską jest możliwe tylko w ramach własnej rodziny, czyli na bardzo, bardzo ograniczonym terenie. Dzieci wzrastające w rodzinie, w której rodzice znają germańską, nieświadomie doświadczają jej prawdziwości przy każdym wystąpieniu objawów. Jeżeli cała rodzina tę wiedzę posiada i ją rozumie, to żyje bez bojaźni przed chorobą. W takim środowisku każdy jest koordynatorem germańskiej. Każdy umie sam przeprowadzić poprawną analizę objawów w przebiegu SBS-u. Wówczas w razie potrzeby podejmowane są spokojne i mądre decyzje. Tylko w takiej rodzinie będzie zapewniona optymalna opieka i spokój ducha. Ten podstawowy warunek musi być zagwarantowany w przebiegu SBS-u.
Mamusie, które cały czas przebywają ze swoimi dziećmi, które nie chodzą do przedszkola czy żłobka, znają wszystkie sytuacje, które dzieci przeżyły, bo są cały czas z nimi. Jeżeli pojawią się objawy, to takie matki wiedzą, jakie wydarzenie mogło być ich przyczyną. Tacy rodzice stwarzają warunki, które zagwarantują optymalny przebieg sensownego biologicznego specjalnego programu natury. Każda osoba znajdująca się w SBS-ie potrzebuje wsparcia rodziny. Niekiedy jest wręcz zdana na jej opiekę i pielęgnację. Dlatego nasz program kształcenia przeznaczony jest dla rodzin. Dziękuję za uwagę.